Siemaneczko mordeczki, z tej strony Mrkrzemyk i witam was w kolejnym odcinku z P G R-ów. Nie muszę wam przedstawiać, kto z nami jest, bo sami dobrze wiecie. Cześć chłopaki.
Siema.
Siemano.
I dziś lecimy, lecimy sobie z orką na łące, którą dwa albo trzy, cztery odcinki temu kosiliśmy i zbieraliśmy, więc dzisiaj lecimy sobie z oreczką. Lecimy, działamy dużo, roboty, jecie, many. No oczywiście na trzy traktorki, bo jakby inaczej chłopaki muszą razem pracować.
No.
Ja mam piąteczkę, Many ma piąteczkę, Jacek ma szóst-, szósteczkę pług, obrotóweczki wszyscy. O, łąka jest duża, coś innego do zaorania, przynajmniej coś innego takiego, czego jeszcze nie było.
No.
Więc oczywiście będzie fajnie to wyglądać, mam nadzieję. A już lagi czuję, już jakieś lagi tam widzę, czuję, tam szarpie
No.
Ja tu nowego.
pomalutku. No i kolejny odcinek za-, nagrywany przed czasem, na zapas.
Hm. Jezu, Boże, jak się to nie przyjmie ta seria.
Nie, no musi się przyjąć. Jak będziemy wrzucać codziennie, czy pierwsze odcinki, dwa, trzy mogą być nudne, ale na przykład jak będziemy wrzucać co drugi dzień, to oni będą wiedzieć, że rozkręcamy się z tym, nie?
O kurwa, ale skręciło.
Więc możecie zasubskrybować nasze kanały.
Oś, many skręcił.
Lecimy. Ja już pewnie trzy tysiące wbiłem, jak to oglądacie, więc za to, za to wam serdecznie dziękuję, bo wam zapłać. Lecimy po dziesięć tysięcy.
A u mnie po tysiąca.
No, czasem się może nam uda to wbić. Więc subskrybujcie, lajkujcie, bo to motywuje, bardzo, bardzo motywuje.
Dobra, ja.
Mordy.
Tylko ej, nie dojeżdżajcie do końca, bo potem się sobie poprzeczniaka.
No wiem, tylko do tego ja to wyprostuję.
No.
No.
Ja tutaj zjadę, ale tam właśnie to niech to poprawi.
Wymień.
Ty, ja będę robił ten mały klinek tutaj zrobię.
No to sobie rób go, na spokojnie.
No, a wy róbcie.
A my tu lecimy. Oczywiście dziewięć, dziewiętnaście trzydzieści cztery. Jaca ma Fendta siedemset Vario, z tego co pamiętam, dwieście koni. No, maszyny znane, ale jeszcze kilka odcinków i, i już tych maszyn nie będziecie znać wszystkich, bo na pewno chyba Kiesiora się pozbędziemy.
Yy, no właśnie. No, dużo maszyn.
I, i, no i zwiększymy, zwiększymy park maszyn na większe, mocniejsze, bardziej zaawansowane i nowsze przede wszystkim. Chociaż nie wiem, czy nowsze, niektóre mogą być starsze na przykład, ale na mocniejsze na przykład. No bo wiecie, pójdzie, pójdziemy w zwierzęta, pójdziemy w pole, pójdziemy w inne tam pierdy, to się przydadzą większe maszyny i więcej tego wszystkiego. A co za tym idzie, może jakaś czwarta osoba się spotka, kto wie.
No. Przemek, brakuje ci...
Jak będzie więcej roboty, to i pasuje, nie?
W tym momencie ci brakuje dwadzieścia subów.
W tym momencie, o to dziękuję serdecznie, nie wiem, nie wiem. Live'a jakbym robił, to pewnie miałoby to trzy K, ale może jutro. Jak wy to oglądacie, to może jutro live będzie.
To oglądacie.
Jakby, <laughs> nie wiem, kiedy to oglądają, ale może jutro live będzie.
No, pewnie za pół miesiąca.
Nie, no pewnie tak. Albo miesiąc, kto wie.
Dobra. Oczywiście do góry, obracamy.
Ale ten.
O, o, no. Blokady jeszcze nie załączam, jeszcze blokady nie trzeba. Aha, bo ty tam tędy jedziesz.
To jadę.
Plus, to ja będę troszkę dalej.
No wiesz, o.
Z drugiej strony pola. Tyknę. No się będę. No oczywiście ładnie tu wygląda. Jeszcze nigdy nie kosiłem pola. Pola łąki. Jak można to powiedzieć. Nie wiem, to.
Orałeś.
Orałeś, a nie piszesz.
No to orałem, no. Bo to nie, nie wiem, czy ktoś kiedyś tak zrobił, czy to specjalnie tak zrobił, że to na, na polu trawy zasiał, czy coś. Tego to nie wiem.
Nie no, ja ten klinek sobie zostawiam u się- u mnie na odcinek, bo fajnie wygląda.
No co go zostaw.
Oho, ho, przód mi podniosło.
No, tam się dźwiga ładnie.
Jadę many od twojej strony.
Potem się z, Jac z Jacą zamienię traktorkiem, bo chyba widzieliście, jak orałem.
No.
Czekaj, nie, nie, nie orałem, pryskałem w tamtym traktorze. Więc jeszcze, jeszcze troszkę mało było nagrywane z Waltry, ja, Fenda, co ja mam z tą Waltrą.
Hm.
Więc
Dobra, już będzie ta Waltra.
niech to będzie ta Waltra, każdy wie, o co chodzi. Chłopy już nie żygają tą Waltrą, ale <laughs> cicho, nie.
Nikt tam nie musi wiedzieć.
Nikt tam nie musi wiedzieć, że Mrkrzemyk Waltra na Fenda mówi. Ja mu się myli. Chyba, chyba se Waltrę kupię w, w, w tym, w kolejnym sezonie.
To jest,
No chyba.
to jest Waltra tylko na klejki Fenda.
I teraz widzę, że to pół troszeczkę było spryskane.
Tak.
X D.
No było, tam jest, od twojej strony jest pryskane.
No. No i fajnie. No. Yy, chłopaki gdzie jest? A tam jedzie, a tam jedziecie, to spoko, fajnie. Ty to Jacek na ten winkielek może by sobie wziął inny traktor. Mniejszy. Bo szóstką tam szybko zaorasz. A piątką będzie troszeczkę dłużej, tego jednego skiba szło, nie?
No.
Ten odcineczek.
Ten. Ursusa bym sobie wziął.
No to mnie to nie przeszkadza już, nie, co weźmiesz. Byle żebyś to dobrze zrobił.
O, lak.
Ja nie miałem, ale wiem, że coś mi pomalutku się robi, spać, śpiący się robię.
A powiem ci, jak się nagrywa te odcinki tak, że drugi dzień, to już...
A już tak grać się chce, ale się już tak gadać nie chce, o.
Ale to już jest zmęczenie. To jest takie...
No.
Zawodowe.
Many nie dojeżdżaj tak do końca, nie?
To jest zmęczenie zawodowe.
Nie dojechałem do końca.
No tak tyle, bo potem się weźmie, wiesz.
To jest pani Jaca zmę... O Jezus, pługa połamałem prawie w tej górce. I jedziemy.
Potem zrobić te przeczniaki takie ładne. No.
Fajnie to wygląda. Te, te się już pasą, już jakieś glizdy, sro, sro, sroki, wrony, nie wiem, co nawet jest.
Kist.
Glizdy wyciągają z bruzdy. Robaczki, niam, smaczne.
Aha, aha.
Latają tam koło Jacka, zaraz go udziubią w małego.
A.
<laughs>
Wytrąbię je.
Ty, a widzieliście, że jak jechaliśmy kombajnami, jak kosiliśmy, tam wiatr wiał taki mocny?
No.
No.
Było słychać.
No.
Ty, Palina poszła chyba ze szwagrem po drzewo, bo piły słyszę w lesie.
Ej, tu kuzyn miał ciąć drzewo ostatnio koło ciebie, nie tnie? Nie słyszysz piły?
No to właśnie piły tam tu słyszałem.
No.
Może my pójdziemy kiedy w las?
No, pasuje chyba.
Jak chcecie mordeczki, to piszcie, czy chcecie iść.
Powiedz ci.
No piszcie, piszcie, piszcie. Może się doczekacie. Cały czas zapominam, że to jest do przodu nagrywane. Cały czas.
No, może wcześniej my to zrobimy.
My to zrobimy, wy to... Jak będziecie chcieli, to wrzucę. Jak nie będziecie chcieli, tak wrzucę. Więc nie macie wyjścia, możecie napisać, że nie chcecie.
No.
Nie no, zobaczymy jak to będzie. Jak będziemy widzieć, że się seria przyjmuje, to będziemy nagrywać do przodu. A jeżeli nie... O kurde. A. Oczywiście, a jeżeli się wam seria nie przyjmuje, to przecież zawsze można konflikt nagrywać.
Jezus. Nie, zawsze, zawsze Krzemyka nie ma, jak są najlepsze momenty.
Rury, rury. Tak.
Ja, ja się patrzę, a ten rusza, to daje gaz i tak, przód w górze.
Normalne.
O, znowu lekkie odciągi.
Jeden za chłopakami, o, akurat gdzie tak w trójkę w rządku.
Tak? No to poczekamy.
No, co się, zabronicie mi?
Poczekamy.
Jedź. Pan, to czekaj, stój, stój, stój tym, tym fendem. Zamienimy się.
Dobra.
Możesz panie, jedź pan tym Ursusem, tym złomem, kurwa, idź pan tym złomem, kurwa. Kurwa, panie, to, to nowe maszyny wziąć. Orka siedemset dwadzieścia vario, odprężniki betonowe, panie, ten to robota idzie.
Kurwa, to jest w ogóle rozłożone, czy to jest takie malutkie?
No to jest takie malutkie.
Ja pierdolę.
No skiba mniejsza jak twoja, nie? Właśnie to jest boli mnie, że ta grafika jest taka inna, powinna być ta grafika według mnie, inna.
Ja to... Dobra. Z piętnastki sobie.
No, powiem ci, że w piętnastej gleba orki była fajniejsza z modyfikacji. Jakbyś zagarnął. Bo to to nawet nie jest takie.
Gdzie to już gleba czy depo i ma znaczenie.
No, katle, o kurde, omijak. O, dobra, to się
Dobra, jedziesz. Się przyteguję.
O, ten to chłopaki naprawią.
O kurde. Oś teraz do rypą.
Ja nie zrobię takiego czegoś, bo...
Chłop to poprawi. A ja, ja chłopa wierzę.
Nie. O kurwa.
Ładnie idzie robota. Szyby wyotwierane. Gorąco Jackowi było.
No chłopie.
No. Czekaj, ja się przejadę, no. I chodźcie z drugiej strony pola od razu.
Mhm.
No to nie ma co na siebie czekać, a ten kawałek też trzeba wy-, wy-, wyrąbać.
Może usłyszycie Halinę, że Jacek może pytać, czy to jego kuzyn. Znikomy kuzyn. No ten co? A ten, ten będzie tam jeździł, to normalne, on się nie posłucha nas.
No bo... Zaczekał jakby tam...
To jest Jaca. To jest Jaca.
Jakby... No bo ja bym tam dojechał, bym musiał czekać, a tak od razu jadę.
No to jak chcesz, mnie tam już wiesz, ptaszki.
Mm.
Ptaszki ćwierkają, Karol nara.
Przed nami, <clears throat> przed nami co zostało jeszcze? Kultywac, te talerzówka na dwa odcinki
No.
i las, i tyle.
No.
To luks, panie. Talerzówki może się dzisiaj nagramy, a las może się jutro uda.
Czyli będziemy mieć...
Wstaniemy o czwartej rano, nagramy las. Co to dla nas?
A się wymyślił.
Co to dla nas? Będziemy spać o pierwszej, wstaniemy o czwartej.
To dzisiaj już mogę nagrać.
Nie no, zobaczymy. Jak to z czasem, czy sam będzie się chciało gadać, czy się nie będzie chciało gadać.
Nie, las nie, coś innego nagramy jeszcze. Może jak wapno tu wywozimy.
Nie no, to trzeba, to by już, już teraz by trzeba było, przed orką.
A no to... Co, na co to byśmy musieli tutaj zbronować to?
Nie. Nie ma sensu na razie.
Pomyśl tym.
Wapno to coś, to się walnie już na jesień, na wiosnę. Nie, zobaczymy. Sezon i tak, ten pierwszy sezon zawsze jest najkrótszy. Ile on już trwał? dwanaście odcinków będzie trwał? Gdzieś tak. Czyli dwadzieścia cztery odcinki będzie jeden sezon trwał, no tak normalnie.
Ile ty masz?
To chłopie, wystarczy na sezon. Potem się rozkręcimy go do, do trzydziestu pięciu odcinków, czy tam do pięćdziesięciu. Dobra, za drzewem trzeba przejechać. Co by nie... Oczywiście pług niepotrzebnie obróciłem. Coś mnie nos swędzi. Pomalutku, pomalutku, cyk i wsteczny. I pług mi się nie obrócił, ale jaja.
Hm.
Ty, manego podniosło, widziałem. <laughs> Było podnosi pług i orka.
No, tak robi. Nie. To tak bawi, tak z filmów wygląda, z tych z Reala.
No. Many podnosi pług, wciska gaz i na dwóch kołach.
O kurwa. Wyjebało mnie z ciągnika.
<laughs> Chłop wypadł z topi. <laughs> Bruza za, za głęboka i go wywaliło. Chłop się wystraszył przechyłu.
Ile tam minutek masz?
Ile minutek? jedenaście siedemnaście.
A to masz.
Jeszcze ze trzy cztery minutki, tak do piętnastu, do osiemnastu. Wiem, troszeczkę tobie zostawić. Ale chociaż jak będziesz sam ten winkiel orał, to ci chwilę zajmie.
No, Winkielek, tak.
No więc no, więc tak to ludzie jest tym. Chcemy, żeby się rozwinąć, to nagrywamy na zapas, a mam nadzieję, że wam się, wam się takie odcinki podobają. Nie wiemy, ale wierzymy w was.
Wierzymy.
Wierzymy, że jakieś tam sobie wpadną, że pobijemy mas- masakrę.
Ja wbijam, ja wbijam tysiąca, Mrkrzemyk wbija
pięć.
e, cztery.
pięć.
Milionów. Nie no, takie dziesięć tysięcy bym chciał sobie bić. Wbić dziesięć, wbić dziesięć tysięcy subskrypcji i mieć tak koło tych pięćdziesięciu stu osób na live.
Pierwszy cel.
To byłoby takie marzenie tak naprawdę. Żeby było sobie z kim pogadać na tym live.
No.
Nie mieć takich widzów, takich wiecie, w miarę, w miarę, w miarę ogarniętych, starszych.
Ja chciałbym mieć tysiąc. Many, ty wracaj do góry jak coś.
Dobra.
No, to ja dojadę tam do końca i będziemy kończyć odcineczek. Akurat tam zajmie trzy minutki, pewnie dwie w jedną stronę, nie wiem.
No.
Jacka i tak będzie jeszcze to, zanim to zrobimy, potem kiedy jeszcze uwrocie trzeba będzie zrobić, to, e, to jeszcze zajmie. A mi tutaj będzie ładnie rosło, bo po trawie zaraz, nie? To będzie w miarę ziemia sobie odpoczęła chwilkę i będzie ładnie zboże rosło. Chłopy brują.
A, bo trawa jak, trawa jak rosła, to ten glebę tak jakby uchyliła.
Czarny ogień z rury. Pulchniła i też nie orało się przez chwilę, to wiesz, odpoczęła trochę. Nie, nie będzie taka zakwaszona może. O, ten tam tnie tym piłą w tym lesie, o Jezus. I no, no w obroty wchodzi, chyba mu się piła utknęła i tnie jedno drzewo.
No.
Chociaż fajny las widziałem, jak żeśmy tam gołą babę spotkali, pamiętacie?
No.
Tam, tam jest fajny las, tam, tam były fajne tereny.
Hm.
Pod górę tam było, po błocie wyjechać, no. Trzeba się ogarnąć kiedy. Wyciągarką czy coś. Nie ma wyciągarki w farmingu, czy trzeba młody pobierać?
Dobra, trzeba.
Oj, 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 oj. To jesteśmy w dupie. A to najwyżej jutro się ogarnie jeszcze, jak będzie się chciało. Las uczy. No to co, mordeczki?
Powoli.
Wystarczy taki odcineczek, mi się wydaje.
No.
czternaście minutek, tu jeszcze zanim zaczniemy, tam dojadę, to piętnaście. No to co, wbijajcie, subskrybujcie kanały, tak jak mówiłem jeszcze raz, lajkujcie,
Siadaj.
Ogień do toki.
wbijajcie. I ogień, bo ale po...
O tu.
<laughs>
Chłopa jak podniosło. Subskrybujcie nasze kanały, lajkujcie, wbijajcie, piszcie
Stań do naszym traktorach.
Co?
komentarze. Oglądajcie, oglądajcie poprzednie piętnaście odcinków u mnie, u Jacka.
Zapraszam do mnie.
Ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!
Tak.
Hello.
Siema.